W laptopie gamingowym Dell G pięć piętnaście prawdziwa moc pochodzi z wewnątrz. Z kartą graficzną NVIDIA GeForce G T X, potężnym podwójnym systemem chłodzenia, procesorem Intel Core i siedem oraz szerokokątnym wyświetlaczem cztery K Ultra H D. Możesz uważać się za oświeconego. Aktywowano misję. Cel We Are The Game trzy zero. Skomponuj swój turbograbonament, kupując laptopa gamingowego Dell lub Alienware z systemem Windows i wykonując dodatkowe misje. Zbieraj Dellcoiny i wymieniaj je na bonusy, jakich jeszcze nie było, w tym personalizowany fotel gamingowy Diablo. Kup laptopa u wskazanych partnerów i aktywuj swój grabonament na we are the game kropka p l.